Przetarg jest ustny, nieograniczony, prowadzony w oparciu o obowiązujące przepisy. Przetarg w dniu dzisiejszym przeprowadzi komisja powołana przez prezydenta miasta w składzie pani Marta Mokrzycka, pani Aleksandra Pieściuk, pani Maria Samborska jako przewodnicząca komisji Zofia Furman. Komisja stwierdziła prawidłowość ogłoszenia o przetargu. Proszę zatem panią Aleksandrę Pieściuk o przedstawieniu przedmiotu, warunków oraz zasad przeprowadzonego w dniu dzisiejszym przetargu.
Tego przetargu jest sprzedaż prawa własności nieruchomości niezabudowanej stanowiącej własność gminy Miasto Koszalin, położonej w Koszalinie przy ulicy Michała Drzymały, oznaczonej ewidencyjnie w obrębie ewidencyjnym nr 21, działką ewidencyjną nr 102/6 o powierzchni 2847 m2 i działką 165/1 o powierzchni 113 m2 z przeznaczeniem pod zabudowę usługową. Cena wywoławcza nieruchomości netto 1 660 000 złotych. Cena nieruchomości uzyskana w przetargu powiększona o należny podatek od towarów i usług płatna jest jednorazowo przed zawarciem umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego. Termin rozpoczęcia zabudowy nieruchomości, czyli wybudowanie fundamentów, 3 lata, licząc od dnia zawarcia umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego. Termin zakończenia zabudowy nieruchomości, to jest stan surowy zamknięty, 5 lat, licząc od dnia zawarcia umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego.
Dlatego przykro mi, nie możemy dopuścić spółki do przetargu i informuję, że w dniu dzisiejszym nieruchomość położona przy ulicy Drzymały, oznaczona działką 25, przepraszam, oznaczona działką 102 przez 6 i 165 przez 1 w obrębie 21 nie znalazła nabywcy.